Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi oto zdrapkami. Mam tutaj trzy zdrapki po piątce, mam krzyżóweczkę za 5 euro, mam tutaj jedną z tych ostatnich nowości i tutaj tą też ostatnią wznowienie, także 15 euro wkład w odcinek. Zobaczymy, jak te dzisiejsze zdrapeczki nam tutaj wypadną, więc kochani, trzymajcie kciuki, żeby coś fajnego udało się tutaj wydrapać, żeby wpadły jakieś wysokie wygrane. No i zaczynamy i myślę, że zaczniemy sobie... Aha, jeszcze mam fajne numery, potrafiły mi się dwie jedynki. Te dwie zdrapki mają numer 1, więc myślę, że zaczniemy sobie od nich, a krzyżówkę zostawimy sobie na deser i zacznę chyba dzisiaj od tej zdrapki i zobaczymy, co tutaj będzie. Także kochani, trzymajcie kciuki. No i zdrapujemy. Tutaj mamy wygrywające liczby, tutaj mamy nasze liczby i do każdego rzędu jest osobny mnożnik przypisany, a można tą zdrapkę, tą wygraną pomnożyć razy 2, 5, razy 10 oraz razy 20. Także i mam tak, szukamy 27, 24, 22, 3 i 15. To są nasze wygrywające liczby i sprawdzamy. Pierwszy rządek pusty, 26, no, siódemeczka, oboki z każdej strony. Także czuję, że może być przegrana, ale no sprawdzimy. 30 w ogóle nie mamy. 14, obok 19, jedyneczka, 17. Ostatni rządek, 16 obok, 9, 25 obok, 13 obok i 29 obok. Także przegrana. No niestety. Ale jakoś ta zdrapka nie jest moją szczęśliwą zdrapką, także przejdźmy sobie teraz do tej. No i tutaj mamy wygrywające liczby, nasze liczby i w tej grze, tej ognistej tutaj szukamy również czwórek, a w tej na dole piątek, także szukamy 7, 28 oraz 4.
O, jest czwórka, jest wygrana, super. Tu jest czwóreczka. Wydaje, że jest taka troszkę inna. No. Tutaj mamy jedną wygraną, ale sprawdźmy sobie grę numer 2. Tutaj szukamy ósemki, dwójki, no i oczywiście piątki. Tutaj już nic nie ma. Także wygraną mamy tylko tutaj pod czwóreczką. I sprawdzamy. O, jest dyszka, super. Także jeśli nawet krzyżóweczkę tylko nam się zwróci, to już będzie odcinek na, powiedzmy sobie, no już cały odcinek się zwróci. Wkład w odcinek to 15. Zdrapka z jedynką przyniosła dyszkę. I zabieramy się za naszą krzyżóweczkę. No i drapiemy, mam nadzieję, że wszystko w miarę dobrze widać. I tak, mamy K i D, U, L. Dobra, dalej. Mamy E, super, że jest E. E dwa razy mamy w bonusie. A poza tym X. X chyba gdzieś widziałam.
A może nie, bo nie mogę go teraz znaleźć. Dobra. J i M. Tu mamy M. A to Q widziałam, nie X. W drugiej w ogóle nie widzę. To, co potrzebuję, tu jeszcze było L. Dobra, dalej. V i P. No to V na pewno jest. Tutaj jeszcze było V. Mamy P. Dalej. N i Q. W i F. W, F. Tu mamy W. F nie widziałam. Dalej mamy O i Y. Tu mamy Y. Pomału zbliżamy się do końca, a do bonusa brakuje nam tylko C. Więc byłoby milutko, bo się pojawiło. H gdzieś było. Przedostatni S. Tworzy nam się wyraz. Chyba pierwszy.
Tu nam się tworzy też jeden wyraz. No, decydująca literka. O, jest C, super, jest wygrana w bonusie. Także już co najmniej nam się ten odcinek zwrócił dzisiejszy. Już wyszłam na zero, a może jeszcze jakiś plusik z tego będzie. Zobaczmy za chwilę. Więc tak, sprawdzamy. A na pewno nie było i nie było, T nie było, T i A. Tutaj nie utworzył się żaden wyraz. A tutaj mamy 1 i B nie było, T nie było, B, B, A, T, I, G. No dobra, mamy bonusik. Wszystko się zgadza. Sprawdzamy, co w tym bonusie. Oby gruba kasa była. Uwaga, uwaga. O, no i bardzo ładnie. Dwie dyszki. Super. No super. Czyli mamy tak, odcinek za 15 euro. A tutaj jest dwie dyszki. I tutaj jest dyszka. Czyli nam się podwoiło dzisiaj. Podwoił nam się ten wkład w odcinek. Kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało. Fajne wygrane dzisiaj wpadły, więc chyba było fajnie. Oczywiście zostawiajcie łapki, zostawiajcie komentarze. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, również Was zachęcam do subskrybowania kanału. No a na dzisiaj żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych. Trzymajcie się cieplutko, no i do następnego. Pa, pa!